Wydałem 300 milionów na najlepszą zbroję na serwerze. Sprawdziłem, czy jest warta zakupu, a dzisiaj losujemy po raz kolejny 20 milionów, więc zostaw lajka, suba i w komentarzu napisz swój nick z Minecrafta, a to jest osoba, która wygrała poprzednie losowanie 20 milionów z poprzedniego odcinka. Gratulacje, powodzenia i miłego oglądania. Dzisiaj widzę, wydałem sporo siana właśnie na seta na BoxPvP, około 300 milionów na seta 29. Powiem wam tak, ten set wydaje mi się, że będzie się dobrze dzisiaj sprawował. Miał być to odcinek strapowania dzisiaj, ale no niestety nie udało mi się go do końca nagrać, ale już jutro właśnie wlatuje odcinek strapowania z dosyć śmiesznymi akcjami.
Lewa w tył, jeszcze jakieś piruety, wie to chyba każdy, a ja jestem trochę nieporadny, mogę zrobić i parówki, i herbatę
Bo to, co wczoraj było właśnie w filmie, to jeszcze nie jest to, co będzie właśnie w nowym filmie, więc mam nadzieję, że kolejny film z rapowaniem tak dobrze samo się przyjmie jak ten pierwszy. Naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobał, więc postanowiłem, że będziemy te rapy regularnie nagrywać. Mamy wszystko 29, dosłownie wszystko mamy, mamy też 170 milionów. Obawiam się jednego, są mocne lagi na serwerze i czy przez te lagi nie zginiemy w dzisiejszym odcinku? Oby nie, bo kurde, nie chciałbym stracić moich itemów, a są to moje jedyne itemy i po prostu jak sobie zginę, to już nie będę miał po prostu seta. No jak widzicie, no są lekkie lagi, no bo jest po prostu 6 chyba sektorów włączonych, a jest z 300 graczy na każdym sektorze. Niezły dzisiaj Kongo po prostu na po prostu serwerze. No i widzicie, ten ziomek ma po prostu 100 pingu, nie? 100 pingu ma i nawet mu nic nie mogę zrobić. Chciałbym, żeby ktoś mi uderzył po prostu, tutaj w sensie bił mi na serwerze. Mógł po prostu stawać tego secika. Myślałem, czy też nie zrobić sobie seta 30, ale tak pomyślałem w sumie set 30, a set 29, no dużej różnicy mieć nie może. W sumie, no tak mi się wydaje, że dużej różnicy no to nie będzie miał. Ale ziomek dostaje sobie hity, on jest sobie po prostu pańczyłem, czy będzie pierwszy kill, mam pierwszego killa, dobra, jest git. Pierwszy kill, co on miał? Miecz 21, nożyce 23, nożyce 23. No i essa, można powiedzieć, że pierwszy kill tutaj w filmie, bardzo spoko. Ledwo, cudem go zabiliśmy, bo szczerze przez te lagi to kurde ciężko. Kill of Jokera jeszcze miał, no dobra, nożyce 23, no miecz 21, no czego chcieć więcej, tak? No pierwszy kill, ważne, że jest w filmie. Powiem wam dzisiaj, że jak grałem właśnie dzisiaj na earth smp, padłem sobie prawie do trapa. I była no tak nieciekawa sytuacja, no po prostu ziomek mnie strapował tak, że biegał jakby po mapie. I ja totalnie się nie spodziewałem tego trapa, bo też totalnie nie zauważyłem tego, że jest właśnie jego kuboid. I tak mi prawie wziął do trapa, no i prawie sobie właśnie zginąłem. Nie wiem, przez te lagi ziomek sobie po prostu nie pada, a mógł sobie zginąć, ale niestety no. Lecimy może na słońce, na słońcu, oj, coś czuję, że będą gracze. Coś tak stawiam, że dzisiaj będą gracze. Tutaj, chociaż dobra, uwaga, uwaga, no i nie ma, nie grać. Poszedłbym też lobby, ale na pewno pierwsze co bym zrobił, no to włożył te po prostu i te maski. Było niestety. Dobra, idziemy na lobby i z lobby po prostu będziemy się wklejać na inny hub. Dobra, jesteśmy na H1. Na H1 obstałem, że będą kosmiczne lagi. O Jezu, czemu jest tak mało sektorów włączonych, to ja tego nie wiem. Włączonych to mamy większe szanse na prawdopodobieństwo zginięcia. Chociaż z takim secikiem, wydaje mi się, że jesteśmy lekko nieśmiertelni. No, ziomek sobie padł, ziomek sobie po prostu padł, no i sobie wyszedł, no przecież Farta miał nieziemskiego. Ty prosto osoby na boxpvp. Ziomek prostawia cały czas pańczyny i se deda, i se prost deda, no. Stawia cały czas pańczyny i se oddał killa pokojnie. No przecież to jest hity właśnie gracze na boxpvp, już drugi kill w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, jakiś to był Steve, ale no mówię, no kill to kill, zawsze podwyższa statystyki. Ile on miał w ogóle pajęczyn? No tak pajęczyn ziomek miał. To w ogóle było, nie? No nie wiem, mocno się zdziwiłem. I Franco znowu z niego wypadł i... Ej, to była moja kusza? Bo nie, to była chyba moja kusza, a nie, no to była na pewno moja kusza. Kurde, szkoda, że właśnie moja kusza, bo te kusze kosztują po 20 milionów. 20 milionów, no sporo się na to jest, jakby nie patrzeć. Zawsze to jakieś grosze po prostu są. Nie, no dobra, co oni w ogóle robią ci gracze? Oni dostają jednego hita i sobie uciekają. Co nie oznacza nic dobrego. Nie, no dobra, oni uciekają wszyscy, no czemu oni orają? Mieli większe szanse na zabicie mnie, tak? A ziomek stakuje hity, nie da się go zabić. Nie wiem, dobra, idziemy na inne H, bo ma sensu się bić na tym H. No i witamy sektor piąty. Jesteśmy na sektorze piątym, więc na tym sektorze czuję, że będzie tak mocna bitka. Patrzę właśnie po tabie graczy. Mogą być mocni na tym serwerze. I takich graczy nie widzę na tym sektorze, więc dobrze, bo by nam to trochę utrudniło właśnie bitce. A tak, no to o jest, są takie fajne lagi, że po prostu, no błagam, żebym sobie jeszcze zginął. Ziomek 300 pingu, normalnie tak o, ziomek 300 pingu, nie wiem, o co tu chodzi, ale... Oj, niestety uciekł. Czemu ludzie się nie biją, tylko w tych elytrach chodzą cały czas, jakby mogą się bić, nie? A tutaj wygląda bitka tak, no chyba to jest Elytra Box, tak? Mi się wydaje, że chyba to jest Elytra Box, że chyba postanowili zmienić ten tryb, nie? Że nie na boxpvp, tylko na Elytra Box. Prawie sobie wpadłem do strefy beselek, nie? Przez te lagi, nie wiem. Że zetkamy go niestety też, zetkamy sobie nie ucieknie, że ucieknie. No i ten ziomek, uwaga, no i też po prostu. Aj, no niestety, no spodziewam się tej widzowej dzisiaj klepy, tak szczerze. Dwa kile się udało zrobić, jestem w totalnym szoku, no ale nawet do tych ziomków nie podchodzę. No sprawdźmy słońce, sprawdźmy te planety może, na planetach może ktoś będzie, uwaga, ktoś będzie, no jest niby ziomek, czy on nas widzi? Nas, więc to jest dobry znak dla nas. Będzie to łatwe. I uwaga, no i diamentowy secik, no ale no co, no przez lagi, no jeszcze prosto zabić, ale no nie, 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 nie. Ciężkie zdanie dzisiaj pozabijesz gracz. Chociaż może teraz, jak oni nie padają? Przecież to jest tak, to są stuprocentowe sytuacje na padnięcie, a ziomki zażyją. To jest dla mnie porąbane, szczerze. Mówi się trudno, lecimy może na Neptuna. Na Neptunie gracze muszą na pewno być, bo tam jest na pewno. No i nie myliłem się po prostu. Czy nas będzie bił? No, chyba nas boi, żebyśmy my go nie bili. Panicznego granata, ale może, dobra, no i będzie chyba najtrudniejszy odcinek, jaki ostatnio nagrywałem, bo jak na razie biją nas albo gracze, którzy mają itemy dwunastki z kita, albo nas po prostu nie biją. To będzie chyba najtrudniejszy odcinek, jaki chciałbym nagrać, szczerze, od ostatniego czasu. Tu nikt nas nie bije, no. Przydałby się taki gracz, który może by miał jakieś mocne perki, albo wiecie. O, zrobiliśmy kolejnego killa po prostu, za plus 10. Kill tutaj właśnie wpadł. No trzeci kill, ziomek bez seta, ale zawsze kill, wiadomo, nie? Nie wiem, nie miałem elitry na pasku i zdejmuję klatę i kurde, prawie straciłem <laughs> przez to totem, nie? No było blisko. Kurde, lecimy może tutaj, może na słońcu będą jakieś osoby. Bez ręcza, no będzie ciężko tutaj właśnie osoby upolować, ale może, o dobra, jest ziomek, robimy po prostu plecy. Bez seta ziomek i se żyje, no przecież jak oni to robią? Może w nich, bo oni tutaj właśnie se kopią wełnę, więc byłoby naprawdę spoko. To jest ten sam ziomek, co przed chwilą właśnie uciekał. Pamiętałem przez chwilę, ale tylko oczywiście przez chwilę. Dobra, no wydaje mi się, że spróbujemy tutaj ostatni raz. Może to jest giliwerka po prostu ziomeczek. Też se ucieka. W takim razie na spawna i może ostatni raz zmienimy CH Tylko musimy iść po prostu po stręże, bo bez stręży no bitka nie ma sensu, walimy takie małe hity, co się mija z celem, ale pójdziemy kupić stręża i będziemy o wiele większe hity też walić. Ten miecz 29 naprawdę jest dobry i mi się wydaje, że zakup jego był naprawdę dobrym rozwiązaniem. A w ogóle mi się klata zbugowała, a po prostu pozabijać graczy tym razem. Tylko niech mnie nie cofa, bo kurde jest lipa, ale dobra. Repair all i nie mamy stręża niestety wypitego, także wypijamy stręża i lecimy w takim razie tutaj po prostu na słońce, klasycznie. Biłbym też na swoje weselek, ale tam no mówię, bez ekipy nie ma co wchodzić, bo tam mnie zabiją, a i tam nie bym straci. UHC Refill tutaj właśnie biega. Może on się zatrzyma, no wierzyłem, że może się zatrzyma, ale no ziomek uciekł. No kurde, szkoda. Osoby, które by były chętne do bitki, to jest teraz ciężkie zadanie. Mam pomysł, żebym tak na shifcie, ona mnie już widzi. Chciałem właśnie tutaj na shifcie pochodzić i może udałoby mi się jakoś go zbejtować, ale no niestety. Ej, co jest? Nożyce 24? Nie, to spodnie, kurde, dobra, myślałem, że to są nożyce 24 po prostu, no. Już się napaliłem, że właśnie uda mi się takie nożyce zdobyć. Jest ziomek, no i ucieka sobie, no klasycznie, klasycznie. Ale to było na tyle do następnego odcinka. Dajcie na jutrzejszy odcinek, bo robimy daily, wiadomo, no i trzymajcie się i siema.